And the time to act is now.
The World Economic Forum believes that capitalism needs to be reinvented. Their Build Back Better slogan has been adopted by politicians across the globe.
This moment also gives us a much greater chance to be radical and to do things differently, to build back better.
Because we can only build back better if we lean on one another.
Over the last 2 weeks, I've shared my agenda for economic recovery. I call it Build Back Better, because we can't just build back to the way things were before. We have to do it better. And the first plank of my Build Back Better plan rejects the defeatist view that automation and globalization mean we can't ensure American workers lead to a future made in America.
So what does the world look like after the Great
Witam serdecznie. To jest tylko fragment filmu pod tytułem The New Normal. Film można znaleźć bez problemu na portalu cda.pl. Jest z polskimi napisami oraz na portalu brandnewtube.com. Na Brand New Tube nie ma cenzury politycznej, a ten film pokazuje wyraźnie drugą stronę medalu, czyli polityczną poprawność. Pokażę Wam drugi film, który jest dostępny publicznie na YouTubie i to jest kolejny klip pod tytułem Build Back Better.
It's a very pertinent question to ask, how do we build back better?
To build back better or whatever.
We have a chance to reset the clock and build back better than before.
To build back better than before.
Remember the terrible damage of COVID as we try to build back from this global pandemic.
Joe Biden calls it Build Back Better.
Build Back Better.
Building back better.
To do things differently. To build back better.
We're going to build it back better.
And build it back better.
My plan to build back better.
Start taking all the problems that have been created in education, mental health, and start to build back in a positive way.
I have launched a booklet called Build Back Better, Britain After Coronavirus.
It's about building this country back better.
Growing conspiracy following it. It is called the Great Reset.
An unprecedented opportunity to rethink and reset the ways in which we live.
The great opportunity for reset.
The theory even calls Mr. Biden's campaign slogan, Build Back Better, a front for the conspiracy.
Build Back Better.
Building back better our economy.
Build Back Better.
All elements of the Great Reset are fundamental to building the future we need.
This pandemic has provided an opportunity for a reset.
It's a big effort to, some would say, to build back better. We would say to really have a great, great reset.
Conspiracy, conspiracy.
Conspiracy.
Widzimy, że program Build Back Better jest całkiem szeroko rozpowszechniony. I tutaj mamy stronę Twittera i konto Build Back Better na Wielką Brytanię. I jasno oni piszą, że to jest program kampanii dla celów odnowy gospodarki po koronawirusie. Spójrzcie na to logo, jest w kształcie serduszka, pięknie. Jest podzielone na kawałki pizzy, jakbym to nazwał. Ale polski program wygląda dosłownie tak samo. Czyli możemy wziąć pod uwagę, że programy społeczne na odnowę gospodarki po kryzysie ekonomicznym spowodowanym lockdownem jest czymś narzuconym z góry. Wiadomo, jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Jak to się dzieje i kto ma tak wielką władzę polityczną i sprawczą, tego nie wiem, ale to mnie bardzo mocno zastanawia, czemu polski plan i brytyjski plan wyglądają tak samo i zastanawia mnie, czemu wszystkie kraje, które mówią o nowym programie odbudowy państwa, czyli to są Stany Zjednoczone, to są Kanada, Wielka Brytania, Polska. Widziałem jeszcze w nowościach, że to jest propaganda Narodów Zjednoczonych. Także dzieje się ciekawie. Jeżeli chcecie, skomentujcie ten film, bo jestem ciekawy waszych opinii. Może wy macie jakieś lepsze przypuszczenie, gdzie można znaleźć całą otoczkę polityczną, która to wszystko zapoczątkowała. Bo ja jestem bardzo ciekawy jako zwykły człowiek, gdzie to wszystko się zaczyna. Póki co zapraszam Was na Tajną Prawdę, to jest blog na WordPressie i ja się odmeldowuję.